Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać książkę. Jest to książka siedem razy dziś. Skontaktowało się ze mną wydawnictwo Otwarte w Krakowie i zaproponowało mi, żebym przeczytała tę książkę jeszcze przed jej premierą, a premiera jest trzeciego czerwca. Oczywiście się zgodziłam po krótkim mm, przeczytaniu streszczenia, o czym ta książka w ogóle jest. I oczywiście nie żałuję, śmiało Wam ją chcę polecić i powiedzieć mniej więcej, o czym jest. Taką krótką mini recenzję Wam przygotowałam. I jeszcze mam dla Was konkurs. Też się dobrze składa, bo niedługo mam nadzieję, że będzie na moim kanale dwadzieścia tysięcy subskrypcji, także chciałabym Wam z tej okazji coś dać. Myślę, że książka to jest super pomysł, ponieważ będę mogła Wam tutaj coś nabazgrać na pierwszej stronie. Także to będzie konkurs. Także zostańcie do końca, bo na końcu jeszcze powiem, co i jak dokładnie, o co chodzi, jak można wygrać i jakie są nagrody. Jest to książka obyczajowa z elementami paranormal. Główna bohaterka ginie w wypadku samochodowym i budzi się dnia następnego w swoim łóżku i przeżywa ten dzień jeszcze raz przez siedem dni, siedem razy, dokładnie ten sam dzień, z tym, że próbuje zmienić bieg wydarzeń tak, żeby nie doszło do tego wypadku, w którym zginęła. W książce też możemy zauważyć analizę psychologiczną głównej postaci, czyli Sam. A Sam jest to młoda dziewczyna, jest popularna w szkole, ma super przystojnego chłopaka, przynajmniej tak twierdzą wszystkie koleżanki i ona sama. Czuje się lepsza od innych i jej głównym takim celem, główną wartością w życiu jest to, żeby wspinać się na samą górę, na sam ostatni szczebel takiej drabiny towarzyskiej. Ma świetne przyjaciółki, z którymi potrafią szydzić z innych osób. Nie obchodzi ją, czy kogoś zrani, czy też nie, i wszystko jej uchodzi na sucho, aż do pewnego momentu, aż do momentu, w którym umiera w wypadku samochodowym i dochodzi do właśnie analizy jej osoby, no i też osób, które się znajdują wokół niej. Powiem Wam, że ta książka też bardzo mi się spodobała pod tym względem, że skłania do refleksji takich, że gdyby ostatni dzień, nasz ostatni dzień miałby się powtarzać cały czas w kółko, to z kim byśmy chcieli go spędzić, w jaki sposób i tak naprawdę co jest ważne, co jest istotne. Takim też moim mini celem w tym, żeby Wam pokazać tą książkę, zrecenzować i zachęcić do przeczytania, jest też to, żeby uświadomić Wam, żeby żyć tu i teraz, żeby żyć tak, żeby niczego nie żałować i zbierać doświadczenia życiowe, i te złe, i te dobre, żeby wpłynęły jakoś pozytywnie na nasze życie i żebyśmy dokonywali dobrych wyborów, dobrych decyzji i mieli te takie najważniejsze wartości w życiu, żeby były z głową przemyślane. Pamiętajcie też, żeby żyć w zgodzie ze sobą, żeby nie być takim egoistą, żeby patrzeć też na innych, ponieważ no, drugiej szansy może nie być i to też w tej książce jest zawarte, taka myśl przewodnia. Zachęcam do przeczytania, ponieważ naprawdę nie dość, że jest to fajna taka książka obyczajowa, którą naprawdę pochłoniecie w kilka dni, bo czyta się super, jest napisana świetnym językiem, to jeszcze w dodatku ma jakiś przekaz, ma jakiś morał, no a to się ceni. No i kochani, mam dla Was konkurs, żebyście mogli wygrać tą książkę. Chciałabym, żebyście w komentarzu napisali siedem rzeczy, które są dla Was najważniejsze. No i ja wybiorę odpowiedź, która mi się najbardziej spodoba, to znaczy dwie odpowiedzi, ponieważ będzie pierwsze i drugie miejsce, dwie nagrody. Wszystkie informacje ważne o konkursie będą w opisie, to znaczy od kiedy do kiedy macie czas. No i oczywiście też tam ogłoszę zwycięzcę. Nie musicie oczywiście polubić tego wideo, to nie jest żaden wymóg, to jest tylko i wyłącznie dla mnie informacja, że Wam się film podobał, czy też nie, ale nie musicie tego robić, jeśli nie chcecie, możecie tylko napisać komentarz. No i ja wybiorę dwie najfajniejsze dla mnie odpowiedzi. No i skontaktuję się z osobą prywatnie przez YouTube'a, przez wiadomość prywatną, jeśli chodzi o adres i czy ktoś będzie chciał mieć tutaj coś ode mnie naskrobane, czy też może chce po prostu czystą, świeżą, pachnącą drukiem książkę. To by było na tyle. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, że konkurs też Wam się spodoba, że będę mogła Was jakoś wynagrodzić. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa!